O jacie! Czeka mnie cała góra pysznych gum. Czas spróbować. Wygląda apetycznie. Ojej, a ty dokąd, gumo? Zatrzymaj się. Zaraz cię dorwę. No dalej, dalej! A co to za głaz mi się tu turla przed oczami? O nie! Co to za kamień? Roztrzaska mi tu wszystko. Dziewczyny, to tylko guma. Nie wiem, jak to się stało. Co to jest za portal? Chyba nas tam wsysa. O wow! Dziewczyny, gdzie my jesteśmy? Ale to wózek z popcornem. Mogę zrobić sobie mój ulubiony popcorn. Dobrze, że wiem, jak to zrobić. Chociaż w rzeczywistości jest to bardzo łatwe. Nawet dziecko sobie poradzi. Zobaczcie, jakie fajne jest moje wiaderko. Z takiego popcorn będzie smakował jeszcze lepiej. Chociaż co za różnica, popcorn zawsze jest przepyszny. Wyszedł super. Chcę dokładkę. Mniam. Wszystko zjadłam. A jak sobie radzą dziewczyny? Czyli mówisz, że nawet dzieci to ogarną? Chyba znalazłam, gdzie trzeba wsypać ziarna. Ale troszkę to ulepszę. Będzie super, jeśli dodam do tego skittlesy. No teraz mój popcorn będzie podwójnie smaczny i podwójnie ładniejszy. O tak! Ale czad! Już się robi! Patrzcie, mam też większe wiadro. To znaczy, że pomieści o wiele więcej popcornu. O tak! Czas spróbować. Jest pyszny! Tak jak myślałam, Skittlesy były super pomysłem. To prawdziwa uczta. Super! O rany, jaką gigantyczną maszynę ma Mabel. To prawda, tylko sobie wyobraźcie, ile popcornu będę mogła zjeść. Co więcej, mogę wejść do środka i stać w deszczu popcornu. Naciskamy na guzik i czekamy. No tylko na to spójrzcie, będę mogła zajadać się popcornem bez końca. Stop! A co mam dalej robić? Ten popcorn mnie zasypie! O nie, pomocy! O rany, szybko musimy uratować Mabel. Trzeba jak najszybciej otworzyć tę kapsułę śmierci. Bez paniki, ciągnij! O, dziękuję bardzo. Teraz mogę po prostu delektować się popcornem.
Dziewczyny, czeka nas coś strasznego. Pikantne gumy. Przynajmniej wasze paczki są małe. Zobaczcie, jakiego giganta ja dostałam. Przestańcie marudzić. Wszystkim nam jest ciężko. Chociaż super, że dostałam najmniejszą paczuszkę. No cóż, spróbujmy. Oj, to jest zbyt ostre. Okej, ale nie szkodzi. Wiem, co mnie uratuje. Gaśnica. Teraz bez problemu sobie z tym poradzę. Oj, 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 oj! To jest takie ostre! Muszę natychmiast spryskać się tym płynnym cukierkiem. Uff, teraz jest o wiele lepiej. A z gumy mogę zrobić balona. Czad! Dziewczyny, wasza kolej. Mam nadzieję, że też znajdę gaśnicę, bo na pewno nie chcę tu spłonąć. No i co, Mabel, jak się czujesz? Oj, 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 to okropne! Ale może balon mnie uratuje. Oj, nie! Jest jeszcze gorzej! Britney, jeśli masz wodę w tej konewce, to szybko ją na mnie wylej. Właśnie chciałam to zrobić. No i po wszystkim. Ale super! Mabel, coś fajnego ci wyrosło na głowie, spójrz. Kwiatek? Ekstra. A mnie czeka gigantyczna guma. Gdyby to była Hubba Bubba, byłabym szczęśliwa. Ale to jest coś nierealnie pikantnego. Nie mogę uwierzyć, że muszę to zjeść. W dodatku ta guma jest mega ciężka. Właśnie wzięłam gryza. Może wystarczy? Jedz, nie marudź. O nie! Uważajcie! Jesteś jak prawdziwy smok ziejący ogniem. Trzeba cię pilnie ugasić. Uff, dziękuję bardzo. Bez ciebie na pewno spaliłabym to miejsce. Wszystko okej, polecam się na przyszłość. Uwielbiam arbuzy, więc wcale nie podoba mi się ten głupi przydział. Mam najmniejszego. A ja gigantycznego arbuza. To ma być gigant? Spójrz na mojego. To właśnie jest prawdziwy gigant. Nawet nie mogę go podnieść. Pierwsza zaczyna Mabel. Ja? Z chęcią. Nie sądzę, żeby ten maluch zabrał mi dużo energii. Ale zanim go zjem, chcę w coś pograć.
Na przykład w piłkę nożną. No dawaj! Dalej! Podaj! Podaj! To jest to! A teraz stały element gry i to będzie świetne podanie! Łap! Ała, to bolało! Am? A ja złapałam arbuza. Wow, brawo! To było fajne. Dziękuję. Szkoda tylko, że to nawet nie jest prawdziwy arbuz, tylko guma. Ale mogę nadmuchać balonik. Niezła zabawa. Britney, twoja kolej. Dobrze, tylko najpierw muszę dostać się jakoś do środka. Aby to zrobić, odetnę górę. Nie mam ochoty na zwykłego arbuza. Lepiej wezmę blender i zrobię z niego koktajl. O tak, już nie mogę się doczekać, żeby spróbować. Patrzcie, jakie mam słodkie kostki lodu. Wyobraźcie sobie, jak fajnie będą wyglądać w tym soku arbuzowym. O tak, super mi to wychodzi. Dodam jeszcze świeżych owoców. I więcej dekoracji. Czas spróbować. No nieźle, ale czegoś mi tu brakuje. Wiem! Mogę dodać napoju gazowanego. Na przykład Fanty. Naprawdę ją uwielbiam. Jestem pewna, że teraz koktajl będzie o wiele pyszniejszy. Mogę spróbować? Ręce precz! Masz jeszcze całego arbuza do zjedzenia. Tak? Dobra, to ja też zrobię koktajl z mojego arbuza i dodam do niego jeszcze więcej Fanty niż ty. Zaczynam. Dziwne. Trzecia butelka nawet się nie opróżniła. Co robić? Chyba będę musiała przycisnąć. Nie, nie rób tego! Wow! To zdecydowanie coś, czego się nie spodziewałam. Ale macie miny! Subskrybuj nasz kanał i daj kciuka w górę, aby oglądać więcej zwariowanych filmików i być na bieżąco. Do zobaczenia! Pa, pa!